Róża pnąca Camelot. Zobaczcie, jak pełna wigoru, jak mocno się rozrosła. I to, co charakterystyczne dla niej, to ten piękny rysunek kwiatów i zapach. Duża, zdrowa, dosyć odporna na mrozy. Zresztą widać, że tu nie przemarzła. Kwiat od samego dołu, liście od samego dołu, nie ogałaca się. Długi okres kwitnienia. Nie zakwita co prawda tak obficie naraz jak niektóre inne odmiany, ale przez to ma długie kwitnienie i wiele, wiele innych bardzo dobrych cech, między innymi jak zdrowotność. Camelot. Bardzo dobra różowa róża pnąca.